Witam. Dzisiaj porozmawiamy o bezpieczeństwie w internecie. Na jakie strony nie wchodzić, jak tworzyć silne hasła, coś w tym stylu. A więc tak, podpunkt pierwszy. Silne hasła.
Jestem taki zmęczony po szkole. Chyba idę sobie pochillować, grając w Minecraft. O nie. Muszę stworzyć konto. Jakie hasło wymyślić?
Yep.
Może to co zawsze hasło 1, 2, 3.
A, jestem Reddicik. Zabraniam ci tworzyć takie hasła. Hasło musi być trudniejsze. Inaczej ktoś wkradnie się na twoje konto.
Nie.
O nie, hasło było zbyt proste. Teraz twój komputer
Podpunkt drugi. Udostępnianie danych.
Ajajaj, mój komputer jest popsuty. Trzeba go poskładać do kupy.
Bob budowniczy zawsze da radę, Bob budowniczy nie jest sam. Piach, żwir i cement nie straszne nam, Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre, Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi, Bob budowniczy nie jest sam. A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić, śmiej się i tańcz. Bob budowniczy zawsze da radę, Bob budowniczy nie jest sam.
O, a co to za wiadomość? Jakiś pedofil napisał.
Yep.
Nie rób tego, nie podawaj dokładnej liczby. Zaraz będzie znał twój PESEL. Wystarczy, że sobie to podzieli przez dwa.
Nie.
Podpunkt trzeci. Publiczne Wi-Fi.
Olafowi skończył się budżet, więc teraz jestem pacynką. To wcale nie tak, że budżetu nie ma.
Ziu?
Ojeju! Telefon pokazuje mi, że mogę podłączyć się z publicznym Wi-Fi.
Siema, graj sobie na tym publicznym Wi-Fi, ale uważaj, nie spędzaj tak za długo, bo potencjalny haker będzie miał bardzo łatwy dostęp do twojego urządzenia.
Okej.
3 hours later.
O, jakiś postać stworzona tylko dla tej animacji. Jest podłączony do sieci publicznej. Trzeba go zhakować. Klik. Boom.